A, noc w parku. Chociaż byłaby lepsza, gdyby nie kręciło się tu tylu strażników i policjantów. Jak oni się nazywają? Prewencyjniak, okej. <laughs> Okay. Ciekawe tłumaczenie. No ale dobrze. Czas na kolejną misję, która będzie długa dosyć.
Oh, and my hands get.
Ten stary włóczęga, jak tytuł jego gra, jest w istocie handlarzem, który może nam sprzedać trochę amunicji do karabinka bodaj. Nic, co by mnie obchodziło. A, apteczka. Ciekawe, czy dołożono, czy po prostu zapomniałem wziąć. Może i zapomniałem, chyba wtedy kręcił się jakiś żołnierz. W tej skrzynce, o ile pamiętam, można dostać kod do podziemi kreciarzy, do których właśnie idziemy. Jeśli ktoś nie uratował tamtego gościa z Hell's Kitchen, jeśli pamiętacie, uratowaliśmy pewnego człowieka, któremu groziło dwóch zbirów i on podał nam hasło, które zowie się Underworld. Dobra, chusteczka, myślałem, że coś ciekawego. I raczej to wszystko, co tu można znaleźć. Ups. My jednak znamy hasło i w tym celu musimy pogadać teraz z Kerlin.
Think it's true the vaccine.
I can think of safer places to camp. After all the fighting tonight.
Cops said I could be here. Besides, I ain't camping. I'm with the mole people.
Why the name Mole People?
They call us that because we live underground.
Bo są czarni. Ho.
Like they're some kind of superior beings or something because they got more money than we do.
Ciekawe, w tej grze nie spotyka się za dużo chyba czarnych ludzi, <laughs> ile pamiętam.
Maybe you should join your people.
Rasizm.
Anywhere underground would be safer than Battery Park.
The moles need someone topside. And besides, it's been pretty quiet.
Czy jesteś wtyką? Jesteś spryciarzem.
I'd rather be here than have the NSF tromping around with machine guns.
The NSF are hiding out with the Mole People?
Yeah, they haven't hurt anybody. I guess it's all right.
Jeszcze.
I need to contact the NSF. Think you can tell me how to find the moles?
Sure. Just give me the password so I know they trust you.
Underworld.
Good. Long as they decided to give you access. Go to the phone booth in the subway station. The code's MOLE. That's 6653.
A, sprytne.
Thanks.
When you get to the Brooklyn Bridge station, talk to Charlie. He'll get you into the tunnels where we live.
Dobra.
What about the mole settlement?
Tak, tu już można posłuchać z tego dialogu, że kreciarze nie przyjmują ludzi zarażonych i to w zasadzie chyba tyle. Kreciarze w ogóle nie są taką społecznością, chyba bardziej są społecznością polityczną, czy bardziej złożoną, jeśli chodzi o struktury, z tego co mi się zdawało.
Dużo piwa. Znaczy, mi się nie przyda. Po misji wolę zawsze zjeść batonik niż wypić piwo. A tutaj mamy naszego starego znajomego z pierwszej misji.
Sorry I didn't need your help on the island. I hope it wasn't a wasted trip.
No sweat, man. I got paid. That's what matters.
Ha.
A real patriot.
Tak, <laughs> bardzo.
See it like this. It all balances out.
To jest bardzo patriotyczny człowiek.
UNATCO's just as much gun freaks as the militias. And if everybody's gonna shoot it out, fine, so long as neither side wins and takes over the whole country.
The goal of UNATCO is not conquest. It's the safety of ordinary people like yourself.
I know an army when I see one. Look, I'll be blunt. You got any cash? There's a secret passage behind that phone booth over there. For 500, I'll tell you where to get the code.
I already got the code to the phone booth, but thanks.
No i tu widzicie trzeci sposób na zdobycie tego kodu. Można po prostu zapłacić, jeśli komuś nie żal tej kasy, czyli to był kod 66353. Bardzo sprytnie ułożony kod, nie powiem. Taki uzasadniony i łatwy do zapamiętania, jeśli ktoś przypisze to wszystko do liter z klawiatury cyfrowej. Jesteśmy właśnie, jak nam gra sama mówi, w stacji metra. Czy pod stacją metra? Nie, to chyba stacja metra. Która jest zresztą nieczynna.
After the quakes, the homeless drifted down here. Junkies, runaways, grifters. There's a DSS file a mile long on this place. Some of them, the so-called mole people, have permanent living quarters in an adjacent tunnel system not on my map.
Okej, najwidoczniej Alex wrócił już ze swojej sesji w Metina, czy w cokolwiek on tam nie gra. Ale znów nic ciekawego nam nie powiedział. Tu raczej nie ma nic interesującego. A to bodaj jest Charlie. Charlie.
I hear the NSF are using the Mole People hideout as a base.
Are you the feds? We don't need a war down here.
I work for UNATCO.
Well, the NSF come through here, but they don't bother us. If we need help with anything, it's our plumbing. We lost pressure because of the explosions on South Street.
Tough break. You tell me about the NSF and I'll put in a word with the city about the water.
The city don't know we got water, and they don't need to know. How about you fix it, and then I'll talk.
I don't have much time.
I would open the valve myself, but there was a cave-in. The utility door's blocked. It's up at the north end of the tracks, in case you want to take a look.
Clearing a tunnel. That would require explosives.
It could be done. A lamb would do the trick. It's just that I'm not going to be the one to talk to the rooks.
Gawrony?
They'd probably sell us one, but they don't like people going into their turf, which is the whole upper level.
To coś handlarze granatami?
Ech, dobra. W zasadzie mam ten granat, jednak pokażę wam jeszcze sposoby na ich zdobycie, jeśli ktoś na przykład używał. To jest ten tunel, do którego musimy zmierzać. Byłem pewien, że to jest ten Charlie. Tak śmiesznie to wymawiają.
I'm looking for the mole people.
You don't want to camp with them. Trust me, they're too political.
I don't need a place to camp.
<laughs> A może?
I started the mole people.
Jest tu dokładnie.
I was there first. And then they made up committees that throw people out just because they don't like the way you look.
How do I find them?
Don't bother.
No cóż, jeśli masz na myśli pod słowem wygląd to, że czy ktoś jest zarażony, czy nie, to w zasadzie ma znaczenie.
They're elitist. And now the NSF is down there too.
No dobra, tak. Główne znaczy piętro. Nie górne piętro, po prostu piętro. To jest jeden ze sposobów na zdobycie granatu, jeśli tylko macie Zyme.
You have a problem?
Get out! I got a bomb.
A bomb's a bad choice for close-range combat.
Prawda?
Might as well use it. Rock says I owe him. He won't even give me one vial for it.
What kind of bomb?
I think they said it was called a lamb.
Suppose I could part with a vial of Zyme if you'll give me the lamb.
You got some? Really?
Yeah, let's see the lamb.
Take it, man. Whatever. Where's the sign?
Hope it lasts.
No, to był najbardziej pokojowy terrorysta, z jakim się spotkałem dotychczas.
<sighs>
Coś jeszcze?
Better. Much better.
O, Lenny, skończ z tym. I tak nie skończy. No ale tak, to był pierwszy sposób. Drugim jest... Gdzie ten gościu jest? Tam? Zawsze tu trochę się... Lenny? A, to tylko ćpun. No, Lenny był ćpunem. A tu jest na przykład dealer narkotyków. I od niego można chyba też kupić lam, o ile pamiętam.
What you need, bro? Vials are 250.
Czy tylko Zyme?
What do you know about a gang called the Rooks?
A, najwidoczniej można kupić Zyme, żeby oddać Lenniemu i tak to się splata.
Gang. Who calls them a gang?
Just what I heard.
Bunch of pussycats. I come within 50 yards, they scatter.
No, wyglądasz jak Robocop, nie dziw się.
Seems that other people aren't so lucky.
Always talking big, trying to be players. The junkies found a box of lambs the other day. Now El Ray puts on the show of being an arms dealer.
On ma genialny akcent.
Junkies.
Sure. Only a matter of time until someone's stash disappears and people start blowing up.
Sio. No, w każdym razie tak. On jednak nie sprzedaje lamów, a Zyme. Jednak wiemy już, jak tu fiolkę spożytkować. Ostatnim sposobem na zdobycie granatów jest po prostu to, co nam wszyscy sugerują, czyli pogadanie z El Reyem. Jednak ja nie zamierzam tego robić, on każe nam zabić tego dealera, dostajemy nieco punktów doświadczenia, jednak dla mnie ten dealer nic nie zrobił. I nie widzę sensu, żeby go zabijać tylko dlatego, że dostaje więcej expa i tak dalej. Byłem pewien, że coś tu kiedyś było, a nie, niestety.
Coś jeszcze? Raczej nie. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że kiedyś przy którymś przejściu Deus Exa to tutaj leżało jeszcze jedno multinarzędzie. No. A zresztą zobaczymy się.
Hold up, bro.
Ach.
What is it?
You on Rook's territory now.
Gawrony, boję się was.
You call yourselves Rooks?
That's right.
<laughs> Serio?
Up here, it's business. You want to do business? Talk to El Rey.
I'll keep that in mind.
Tak, tak. Chyba wszyscy nam to gadają cały czas. Czy mi się zdawało, czy... Aha, jest jeszcze. Oczywiście nasze gratisowe pieniądze. I jednak tutaj było to multinarzędzie. No w każdym razie zobaczymy, ile teraz można wyciągnąć z bankomatu. Czy może któryś z chłopaków El Reya był zasobny? No i niestety, to był chyba jednak któryś z chłopów El Reya jednak nie był zasobny. Nie tak bardzo.
Just take it easy, bro. Be cool.
Be cool.
What's up?
What's up? <laughs> O rany, tutaj wszyscy mają dziwny akcent.
You want to talk to El Rey? That's cool.
Okej. O rany. A dobra, czyli pomyliłem, tutaj można spotkać takie budce, jednak to jest granat gazowy. I nic poza tym. A to jest ten El Rey i ma chyba jak jedna z ważniejszych postaci jakieś inne ubranko. Ale nie jest takie fajne jak ta czacha na plecach.
Hey, bro, what's with the get-up?
Charlie says you sell explosives.
Yeah? Charlie should mind his own business.
O come on, przyciągacie
How much?
Whoa, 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 whoa.
klientów.
We ain't talking firecrackers, understand? What I got, it comes from a guy at UNATCO. Hardcore munitions and shit.
How much?
I got a lamb. You know what that is? 750.
750.
Pretty steep for second-hand goods.
Either that or you work for it. You into fighting? I need someone to take care of the dealer downstairs.
I'll think about it.
You want it for free? You know what to do.
No i widzicie, można albo znów zapłacić kredytami, bądź zabić dealera i mieć za darmo. Nie będę robić ani jednej, ani drugiej rzeczy, ponieważ już mam dwa ładunki lam. I